Umiłowani w Chrystusie siostry i bracia, którzy przyszliście tutaj dzisiaj na Eucharystię, mamy dzisiaj szczególną możliwość przypatrzenia się królowaniu Boga, ale także próbą zdetronizowania Go, na które człowiek się porywał. W historii, w doświadczeniu narodu wybranego, narodu izraelskiego, był taki moment, kiedy Bóg, który sam ten naród wybrał, który go powołał, znamy tę historię, kiedy go też wyprowadził z Egiptu, był jego królem. Izraelczycy nie mieli króla, nie mieli władcy. Poprzez proroków była nim ogłaszana wola Boża. Boga mieli za króla. Był suwerennym władcą narodu. Ten Bóg doświadczył odrzucenia. Wśród ludu byli właśnie tacy, którzy od samego początku sprzeciwiali się takiej roli Boga. Kiedy Samuel postarzał się, przyszła do niego cała starszyzna izraelska i zażądała, by ustanowił nad nimi króla człowieka. Tak jak było to w sąsiednich narodach. Samuel z tego powodu bardzo bolał. Ale Pan rzekł do Samuela: wysłuchaj głosu ludu we wszystkim, co mówi do ciebie, bo nie ciebie odrzucają, ale odrzucają mnie jako króla nad sobą. To był niezwykle istotny moment w historii ludzkości. Stwórca człowieka został w umysłach i w sercach ludzi zdetronizowany. Krzyczeli: nie chcemy, żeby on panował. Wybierz nam króla. To pierwsza próba zdetronizowania Boga. Dziś. W równie podzielonym świecie, kiedy jedni w jakiejś wielkiej wrażliwości swojego serca domagają się pogłębionego kultu Boga, drudzy będą zmierzać ku temu, by jakiekolwiek ślady obecności Boga i religijności wymazać z przestrzeni publicznej.
Wielu z nas zna wzniesiony na Giewoncie krzyż. Widnieje na szczycie góry, widoczny z daleka, królujący nad innymi szczytami. Na krzyżu widnieje napis Jezusowi Chrystusowi, Bogu, w 1900. rocznicę przywrócenia przez Niego zbawienia. Parafia Zakopane. Tam właśnie stoi ważący blisko 2 tony i mierzący 15 metrów wysokości krzyż. Takich znaków wiary, krzyży, kaplic, figur poświęconych Jezusowi Chrystusowi, Zbawicielowi i Królowi Wszechświata jest wiele. Spotykamy je często. Czasem w centrum miejscowości, czasem na rozdrożach albo przy drodze, jako miejsce pamięci, w którym zginął ktoś bliski. Czy jednak zawsze i dla wszystkich jest to znak zbawienia? Wystarczy spojrzeć na przekazy medialne z rozmaitych gal, z rozmaitych występów, kiedy występują różni artyści z kolczykiem, z krzyżem jako kolczyk, czy wytatuowani z krzyżem na ramieniu. Czy zawsze to jest znak wiary? Jezus obejmował swoje królestwo w bardzo dziwnych warunkach, okolicznościach. W cierniowej koronie na głowie, umierając na krzyżu. Tabliczka z wyrokiem śmierci obwieszczała światu, że On jest królem. Jezus Nazarejczyk, król żydowski. Ale żeby to zrozumieć, trzeba trochę tę logikę ludzką odrzucić, a przyjąć logikę wiary. Bo zwróćmy uwagę na tę scenę, jaką dzisiaj przedstawia nam ewangelista Łukasz. Najpierw apostołowie, przecież przez 3 lata świadkowie słów, mów rozmaitych, powiedzielibyśmy dziś, konferencji, szkoleń i czynów Pana Jezusa, ci nie przeszli próby wiary, nie przeszli próby czasu. Mają ogromny kłopot ze zrozumieniem sytuacji. Uciekają spod krzyża. Rozpraszają się, nie mogą zrozumieć logiki krzyża, całej tej sytuacji. Nie potrafią dostrzec w ukrzyżowanym króla. Dopiero później, to się stanie później, po zmartwychwstaniu. Otworzą im się oczy, zrozumieją. Dopiero później przyjdzie jakaś światłość umysłu. Ale jednak w tamtych warunkach, w tamtych okolicznościach, to jakim Jezus jest królem i że Jego królestwo nie jest z tego świata, zrozumiał jeden człowiek. Jeden ze współukrzyżowanych. Świadczy o tym jego prośba. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. Dzisiejsza prefacja opisuje Królestwo Chrystusowe jako wieczne i powszechne. Królestwo prawdy i życia, Królestwo świętości i łaski, Królestwo sprawiedliwości i miłości i pokoju. Słowa te wyrażają oczekiwanie, pragnienie i nadzieję człowieka, że to właśnie o to chodzi w Królestwie Chrystusowym. Jezus obiecał, spełnią się te obietnice, że takie jest właśnie Królestwo Ojca. Ale jednocześnie tu i teraz my mamy nadzieję, że to też się dopełni. A dopełnić się może, kiedy my zaczniemy żyć w duchu sprawiedliwości, kiedy my zaczniemy żyć w duchu miłości, świętości, łaską, kiedy będziemy żyli przebaczeniem, tak jak On to nam pokazuje. Wtedy przynajmniej w zalążku urzeczywistni się to Królestwo Niebieskie już tu na ziemi. Wtedy będziemy mogli powiedzieć, że Jezus Chrystus jest również naszym Królem. Amen.